Dzień dobry.
Cześć! Witamy w 13. odcinku z Tosią to proste, czyli
Logopedia na wesoło. Mamy nadzieję, że 13 Nie, nie będzie na pewno.
nie będzie pechowy.
Zaczynamy. Kochani, pamiętacie przenoszenie za pomocą słomki różnych przedmiotów? Pora na <laughs> <laughs> My dzisiaj zaproponowałyśmy muchomora, pięknie nam go narysowała
muchomora. pracownia plastyczna.
Ale przecież może to być biedronka,
albo motyl, albo jakiś inny zwierz, który ma kropki.
<laughs> Na przykład. W każdym bądź razie mamy nadzieję, że zaproponujecie w komentarzach jakieś swoje pomysły. W ubiegłym odcinku dużo czasu poświęciłyśmy pionizacji języka. Tosiu?
No, chciałam przypomnieć.
Aha, ale już nie będzie dzisiaj zawodów.
O, szkoda. Lubię zawody.
Dzisiaj poświęcimy trochę uwagi naszym wargom. Chciałabym teraz, byście górną wargę założyli na dolną. Spróbujmy. Tosiu, pomożesz mi?
No jasne.
Górna na dolną i chowamy. <laughs> Zobaczcie, jak Tosia śmiesznie wygląda. <laughs> Tosiu, szkoda, że się nie widzisz. Cudowna jesteś.
Dziękuję.
A teraz dolna na górną.
No dobrze, to teraz ja.
No tak, ty, proszę.
Uwaga.
Hopsa. <laughs> Tosiu, jeszcze śmieszniej wyglądasz. Prawda? Przyznacie sami, że Tosia jest zjawiskowa. <laughs> Tosiu, super. Możesz rozluźnić wargi. To teraz poprychamy jak konik.
Świetnie. A na końcu, Tosiu, mimo tego, że jesteśmy w teatrze i tego nie wolno robić, ale tylko dla użytku naszego odcinka, co zrobimy?
Zagwizdamy.
Spróbujcie zagwizdać. Jeszcze raz. Ciekawa jestem, jak wam wychodzi. Marzę o tym, by zobaczyć jakiś film z waszym udziałem. Dzisiaj do zadania pamięciowego użyłyśmy
3 kubków.
Pod jednym z nich ukryłyśmy, Tosiu, co to takiego?
Różową bibułę.
Tak, zgniotłyśmy ją w kulkę i schowałyśmy pod jednym z kubków. Teraz kolejność kubków ulegnie zmianie. Tosiu, bardzo cię proszę, zmień kolejność kubków. A dzieci zadanie polega na tym, by powiedzieć, gdzie teraz jest nasza bibuła.
Czy tu, czy tu, czy tu? Uwaga! Czy tutaj? Sprawdzamy. Ja uważam, że nie.
Dobrze. Nie ma.
Czy tutaj? Sprawdzamy?
No tak, Tosiu, sprawdź.
Ja myślę, że tak, że tu.
Brawo, Tosiu! Czy wy myśleliście podobnie? No to teraz uwaga, jeszcze raz. Znowu zamieszamy, ale teraz proszę cię, Tosiu, byś zamieszała tak bardzo, bardzo mocno kilka razy, by dzieci miały większą, większą trudność. Gdzie ta nasza różowa bibuła się teraz znajduje? Tosiu?
Uwaga! Czy jest tutaj? Jak myślicie?
Sprawdzamy?
Tak. Nie ma. Kto odgadł? Czy jest tutaj?
Jesteście gotowi? Sprawdzamy?
Ja jestem.
Nie ma. Czyli jest?
Jest tutaj. Ja wiedziałam, ale nie chciałam dzieciom podpowiadać.
<laughs> Sprawdźmy, Tosiu. Brawo. Mam nadzieję, że świetnie się bawiliście. Dzisiaj w ćwiczeniach słuchowych liczymy na Waszą kreatywność i Wasze pomysły. Chciałabym, byście ułożyli historię o Tosi. Podam Wam przykład. Tosia jest bardzo dzielną i miłą dziewczynką. Na co dzień mieszka w teatrze i lubi spędzać czas razem
z tobą.
Tak, razem ze mną, czyli
z Kasią.
Dalszy ciąg historii należy do Was. Chciałabym, byście poprosili rodziców, by Wam być może w tej zabawie pomogli, ale jestem ciekawa, jak wyobrażacie sobie życie Tosi, jak Tosia spędza czas, co lubi jeść, jaki być może sport lubi uprawiać. Liczę na Wasze pomysły
i na Waszą wyobraźnię.
Myślę, że Tosiu, jesteś troszeczkę <laughs> podekscytowana, prawda? Ale też onieśmielona, bo ja sama jestem ciekawa, jak dzieci wyobrażają sobie Twoje życie.
Tak, to prawda.
<laughs> No to czekamy na Wasze historie. Pora na naszego gościa studyjnego. Tosiu, jak myślisz, kto to dzisiaj będzie?
No nie wiem, znowu bardzo się cieszę i w sumie to lubię te studyjne niespodzianki. Ojej!
Ojej! Kto to? <laughs> Świnka, jaka ładna! Cześć, świnko! Witaj, nasza świnko kochana, jaką masz super czapkę. <laughs> Nasza świnka dzisiaj, Tosiu, będzie wykonywała serię
samogłosek.
Tak, tak, bardzo dobrze. Będzie wykonywała je kolejno, a wasze zadanie będzie polegało na tym, by napisać tradycyjnie, jaka jest pierwsza kolejność. Świnko, czy jesteś gotowa? Super. No to uwaga, zaczynamy.
A, E, I, O, U.
To była pierwsza. Świnko.
E, I, O, U, A.
Super. Prawdziwa świnka nas odwiedziła. No i ostatnia.
U, A, O, I, E.
Super, świnko, jesteś cudowna. <laughs> Bardzo ci dziękujemy. Kochani, czy świnka wam się podoba? Mnie bardzo, jest taka śmieszna. <laughs> Mnie również. Świnko, dziękujemy ci serdecznie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś u nas zagościsz. <laughs> No to do zobaczenia.
Gościem specjalnym 13. odcinka będzie
Lena.
Lena to prawdziwa dusza artystyczna. Na co dzień chodzi do szkoły podstawowej, do muzycznej szkoły podstawowej w Dąbrowie Górniczej i gra na czym, Tosiu?
Na skrzypcach. Ma bardzo dobry słuch muzyczny.
I wyobraźnię. Popatrzcie, jak Lena bawi się ze swoją mamą w logopedię. Lena, tak jak już Wam wspomniałam, ma 8 lat, uwielbia grać na skrzypcach, ale uwielbia również wszelkiego rodzaju zabawy kreatywne. Gdy bawi się na przykład w teatr, sama wymyśla, jak będzie wyglądała scenografia, jak będą wyglądały postaci biorące udział w tej bajce i oczywiście bajkę sama wymyśla. W wolnej chwili uwielbia pływać, idzie jej to znakomicie, świetnie nurkuje i robi w tej dziedzinie ogromne postępy. Na co dzień jest bardzo, bardzo radosna, bardzo twórcza i tak jak powiedziałam, ma świetną wyobraźnię. Popatrzcie na Lenkę.
Odcinek 13, niepechowy,
dobiega końca. Bardzo dziękujemy za uwagę, za wspólnie spędzony czas. Tradycyjnie czekamy na Wasze komentarze i do zobaczenia w którym?
14. odcinku.
Do zobaczenia w 14. odcinku. Mua.
Mua. Pa!
Pa, kochani, do zobaczenia.